Bitcoin rośnie, alty stoją w miejscu. Dziś przypomnimy sobie, jaki jest przepływ kapitału na rynku kryptowalut. W jaki sposób przygotować się do airdropu Arbitrum i w jaki sposób odebrać swoje tokeny przed innymi. Jak dodać oczywiście adres do Metamaska i potencjalne projekty, które po airdropie Arbitrum mogą dostać paliwa do swojego projektu. Dzisiaj również odbieramy airdrop Space ID. O godzinie 13 mamy listing. Porozmawiamy o rynku, o naszych projektach i o tym, co może wydarzyć się w najbliższym czasie. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Środa, 22 marca, a my szybko, mocno, sprawnie lecimy z naszymi tematami, a więc z tematyką kryptowalut. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać suba, dzwoneczek, warto obserwować mój kanał, bo to właśnie na nim dzielę się z Wami moimi nie tylko przemyśleniami na temat rynku, ale również temu, co najnowsze na tym rynku, pokazuję swoje ruchy i omawiam wartościowe projekty. Oczywiście, jeżeli uważasz, że materiał jest wartościowy, każda reakcja dla mnie to banan na twarzy, a więc łapa w górę, komentarz, to jest to, na co liczę. No i oczywiście standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą finansowym, nie jestem doradcą gdzieś tam ekonomicznym, jestem tylko i wyłącznie prywatnym inwestorem i wszystko, co mówię, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dzisiaj będzie mocno technicznie, ale tak naprawdę to, czym dzisiaj żyjemy, jest to airdrop Arbitrum. Mam nadzieję, że to będzie airdrop kosmiczny, mam nadzieję, że rozegrasz ten airdrop po swojemu. Pamiętam, jak zawsze rozmawiamy na konferencjach, na wydarzeniach czy na kanale na YouTubie o tym, że ja wcześniej w swoim życiu odbierałem airdropy warte tysiące, tysiące dolarów i tak naprawdę jeżeli nowe osoby słuchały tego wcześniej, to mogły zastanawiać się, w jaki sposób to zrobić i mam nadzieję, że ten airdrop Arbitrum przede wszystkim technicznie wzmocni cały ekosystem, pozwoli rozwijać się tej sieci, rozwijać się protokołom właśnie budowanych w tym ekosystemie, ale pozwoli też wielu osobom na rynku kryptowalut zbudować swój mocny portfel. Śmiało można powiedzieć, że jeżeli rzeczywiście Arbitrum się przebije, to ten ekosystem jest w stanie wykreować wielu nowych milionerów, jakkolwiek by to nie brzmiało, natomiast Ty musisz rozegrać ten airdrop po swojemu. Szybko parafialka, oczywiście już piątek, sobota widzimy się na InvestCavsach w Krakowie, czekamy tam na Was, jesteśmy tam dla Was, a więc zapraszamy na stoisko, na trzecie piętro kryptoekipy. Dużo wykładów, dużo prelekcji, oczywiście dla osób, które nie mogą być, ponagrywamy materiały, wywiady i to nie tylko z rynku krypto. Ruszymy nieruchomości, ruszymy temat walut, bo to Was ostatnio też interesuje, jak dywersyfikować swój portfel fiatowy i w jakich walutach gdzieś tam trzymać. Także kilka tych tematów będzie ciekawych. Oczywiście my wyruszamy już w czwartek, a więc jak na szpilkach będziemy się zatrzymywać i sprawdzać, jak wygląda airdrop na Arbitrum. Oczywiście cały czas promocje w kryptosklepie, również na InvestCavsach będzie oczywiście wystawka naszych ciuchów z kryptosklepu, więc można będzie sobie tutaj oczywiście przez neta zakupić i odebrać ciuchy od razu bezpośrednio na Cavsach. I ostatnie ogłoszenie parafialne na dzisiaj, oczywiście o godzinie 19 widzimy się na Space'ie, na Twitterze, projekt SK, znacie, wiem, że jest wielu hodlerów, zadamy wszystkie pytania, na które ostatnio nie dostaliśmy odpowiedzi, bo po ostatnich materiałach z SK-em takie pytania do nas spłynęły. Przypominam też, że do obejrzenia jest wczorajszy Space z Kryptioni, gdzie Bartosz Milczarek odpowiadał na najtrudniejsze pytania dotyczące podatków. Dobra, słuchajcie, lecimy na CoinGecko. Oczywiście Bitcoin utrzymuje się powyżej 28 tysięcy dolarów. Czekamy dzisiaj na decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. Czekamy na to, co powie Powell i będzie pewnie dzisiaj się działo i to jest jedna z ważnych rzeczy, bo to również nada kierunek właśnie jeżeli chodzi o kurs Bitcoina. Ether utrzymuje się powyżej 1700 dolarów, 1797. No i tak jak widzicie, jeżeli chodzi o altcoiny, niewiele altcoinów gdzieś tam mocno wzrasta. XRP dzisiaj największym wygranym. Pytaliście mnie o to, czy będzie update. Nie będzie, ja nie mam tej pozycji, nigdy nie miałem, nie jestem holderem XRP i ta pozycja mnie nie interesuje. Cieszy wzrost Algorandu, który powoli wraca, tak jak wiecie, też sporo, sporo tych algosów gdzieś tam zginęło z MyAlgo Wallet i kurs dumpował, natomiast dla mnie absolutnie jeden z czołowych projektów pod Hossę. Chainlink również to jest pozycja z mojego portfela, która utrzymuje się powyżej tej ceny, kiedy ja kupowałem, żeby zastejkować swoje linki bezpośrednio właśnie na Chainlinku. I tak jak wiecie, będą jeszcze tu kolejne rundy, liczymy tu na airdropy, gramy tu po airdropy z ekosystemu Chainlinka, po to właśnie blokujemy swoje linki. No i oczywiście, słuchajcie, zastanawiamy się, co z tymi altami. Mówicie do mnie: Maciej, Bitcoin rośnie, Bitcoin jest w dobrej wycenie, a altcoiny stoją albo spadają. No i co jakiś czas przypominamy sobie o przepływie kapitału na rynku kryptowalut. Oczywiście obecnie energia jest skumulowana na Bitcoinie, to Bitcoin robi gdzieś tam duże wzrosty. Jest to zawsze ta pierwsza faza, kiedy ten kapitał płynie do Bitcoina. Jeżeli chodzi o tą drugą fazę, mamy napływ kapitału do Ethereum i potem oczywiście są large capy, medium capy i mamy alt season, kiedy pompują też inne projekty. Oczywiście to jest schemat, który obowiązuje i myślę, że warto go znać. Natomiast jeżeli ktoś śledzi rynek kryptowalut, to wie, że zanim Bitcoin wzrósł bardzo mocno, mieliśmy absolutnie alt season na projektach ze sztucznej inteligencji, które robiły nawet i po 1000%, czyli razy 10 czy razy 12 bez problemu można było tutaj wyjąć. Po dropie Arbitrum zobaczymy, jak zachowają się te tokeny na Arbitrum. Natomiast Wierzę w to, że jeżeli mamy iść w kierunku hossy, to rzeczywiście tutaj ten przepływ będzie utrzymany i na spokojnie trzeba to obserwować i fundusze również do tych naszych altów trafią. Teraz przechodzimy do dropa Arbitrum, powiem Wam, co trzeba zrobić po kolei i w jaki sposób tu się dobrze przygotować. Jeżeli chodzi o mnie, ja podjąłem swoją decyzję, że będę handlował Arbitrum bezpośrednio na giełdzie ByBit, dlatego że ta giełda przygotowała bardzo duże bonusy i chyba żadna inna giełda nie ma tyle bonusów. Oczywiście na innych giełdach coś tam jest, ale tutaj naprawdę jest opcja dla kilku osób. Przede wszystkim słuchajcie, oczywiście, tak jak wiecie, czekamy tutaj na listing, który będzie jutro. I jeżeli chodzi o te akcje od Bybita, to za zdeponowanie 250 Arbitrum otrzymasz 25 dolarów i tutaj oczywiście łączna pula dolarów to jest 50 tysięcy dolarów. Kto pierwszy, ten lepszy, a więc kto pierwszy sklejmuje, w jaki sposób to sklejmować szybciej zaraz powiem. Kto pierwszy sklejmuje i wyśle tutaj, no to już będzie mógł załapać się na te 25 dolarów, co jest absolutnie fajnym bonusem. I teraz nieważne, czy chcecie swoje Arbitrum sprzedać, czy sprzedajecie je poziomami, czy trzymacie je pod hossę, czy podzieliliście sobie koszyk, no to rzeczywiście, jeżeli chcecie w ogóle pohandlować na jakimś ceksie, no to ta akcja za depozyt jest dobra i myślę, że jeżeli skorzystamy z tej metody, o której zaraz powiem, którą przedstawił nam Tomasz Kowalczyk, którego serdecznie, serdecznie pozdrawiam, no to na ten bonus będzie można się załapać. Oczywiście dla osób, które nie chcą sprzedawać swoich Arbitrum albo być może myślą o tym, żeby swoje Arbitrum dokupić, ByBit przygotował Launch Pool, no i oczywiście tutaj standardowo deponujemy, a więc łapiemy się już na pierwszą akcję, następnie będziemy mogli wrzucić nasze Arbitrum na Launch Poola i je po prostu sobie mnożyć i tutaj jest pula nagród 150 tysięcy ARB do rozdania. Jeżeli chcesz trzymać, no to absolutnie warto to zrobić. Ostatnie akcje, ostatnie launchpady bardzo fajnie na Bybicie zagrały. Do tej pory zresztą mam tam Radianta, który tak naprawdę generuje mi pasywne nagrody, a kurs też również rośnie, a więc jest to win to win. Trzecia akcja jest na GMX-ie, tutaj trzeba zdeponować 500 Arbitrum i każdy, kto to zrobi, otrzyma 0,5 GMX-a i tutaj pula nagród jest 2000 GMX, a więc tak naprawdę deponując 500 od razu łapiecie się na te dwie akcje i możecie wrzucić na Launchpada, więc dla hodlerów to absolutnie mega, mega czas. Tak jak widzicie, ByBit dba o to, żeby tutaj znalazły się te Arbitrum, żeby była płynność, ale jeżeli ktoś chce sprzedać, no to również na te dwie akcje jak najbardziej możecie się załapać. No i oczywiście konkurs tradingowy to jest to, co ByBit lubi najbardziej. Między innymi na spocie będzie można handlować i do podziału tutaj jest 20 tysięcy. Jeżeli jesteś nowy na giełdzie ByBit, jeżeli nie macie na giełdzie ByBit, jest to dobry czas, tak jak wiecie, jest to Giełda, która jest moim partnerem, jest partnerem kryptoekipy, ale nie dlatego, że uważam, że po prostu warto to promować, tylko rzeczywiście jest to giełda, która daje nowym użytkownikom dużo możliwości, giełda, która idzie w kierunku Arbitrum, ma niskie opłaty, często zerowe opłaty i daje bardzo dużo bonusów, tak jak w tym przypadku. Natomiast dla nowych osób mamy specjalny bonus od kryptoekipy. Pierwsze 10 osób, które założą sobie konto z naszego linku i jak ruszy już ta cała akcja na Arbitrum, zdeponują swoje Arbitrum, otrzymają dodatkowo od nas 10 dolarów. Niech te dolary Wam dobrze służą i cała akcja to jest szybka akcja. O tak naprawdę dzisiaj z tym ruszamy. O godzinie 11 już to się rozpoczęło. Oczywiście na razie nie mamy tokenów Arbitrum i jutro do 22 kto zdeponuje, pierwsze 10 osób otrzyma po 10 dolarów. Myślę, że warto, dobry czas, jeżeli do tej pory nie miałeś przekonania do Bybita i tak musisz używać giełdy scentralizowanej. Pod tym filmem link kryptoekipy, warto do nas dołączyć. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić oczywiście przed odebraniem tego dropu, to warto dodać sobie adres Arbitrum do Metamaska, więc przełączacie swojego Metamaska na sieć Arbitrum, dodajecie sobie token, kopiujecie sobie adres i macie token dodany. Pod tym filmem oczywiście wszystkie linki do najważniejszych rzeczy, o których mówię, będą dodane, a więc ten adres również będzie jak najbardziej dodany. Lecimy sobie dalej. Oczywiście same tokeny będziemy odbierać na stronie Arbitrum Foundation. Również ten link macie pod pobudką. Łączymy portfel oczywiście po sieci Arbitrum. No i teraz to, co bardzo ważne, żeby sklejmować te tokeny, trzeba mieć pieniądze na gaz, na opłatę. Jest to Ethereum po sieci Arbitrum. Tak jak wiecie, same opłaty na Arbitrum nie są drogie, ale będzie tu na pewno wzmożony ruch. Te tutaj oczywiście opłaty mogą pójść nieco w górę. Myślę, że 20 dolarów w zupełności wystarczy w ETH na Arbitrum, więc warto się przygotować, żeby nie było tak, że coś tam Wam nie pójdzie i potem nie będziecie mieli na opłaty i będzie ciężko to sklejmować, a więc przygotujcie sobie na tych portfelach, na których macie przydzielonego dropa, odpowiednią ilość właśnie Ethereum po sieci Arbitrum. Jeżeli chodzi o wcześniejsze claimowanie, no to tutaj przychodzi do nas człowiek techniczny z informacjami, Tomasz Kowalczyk, który podał informację, w jaki sposób tutaj sklejmować to wcześniej. Wszystko macie rozpisane na jego Twitterze, jest to tweet z 20 marca. No i teraz, jeżeli chodzi o te linki, ja również Wam je zamieszczę. Oczywiście tutaj jest claimowanie ze smart kontraktu. Pierwszy link oczywiście to będzie link z odliczaniem. Tak jak wiecie, dokładnej godziny nie znamy, bo airdrop wejdzie w odpowiednim bloku. Numer bloku macie tu oczywiście podany i jak dojdzie do tego bloku, będziemy mogli claimować, więc warto sobie to śledzić bezpośrednio tutaj na Etherscanie, żebyście dokładnie wiedzieli, kiedy tokeny będą już do sklejmowania. I teraz oczywiście opcja pierwsza to to, że odbieracie bezpośrednio tutaj MetaMaskiem, natomiast możecie odbierać bezpośrednio ze smart kontraktu, a więc korzystacie z tego linku, który podał Tomasz. Ja również podam go pod tym filmem. No i samo odbieranie nie sprawi Wam żadnego problemu, a więc klikacie w link, łączycie tutaj swojego MetaMasku, Connect to Web3, otworzy Wam MetaMaska, zatwierdzacie, po połączeniu portfela będzie tutaj zielona lampeczka i następnie oczywiście będzie tutaj przycisk Claim do claimowania i możecie bezpośrednio przed innymi ze smart kontraktu sobie to sklejmować, więc poradzicie sobie bez problemu, natomiast wszystko macie u Tomasza wypisane. Oczywiście to, co nas dzisiaj interesuje, to to, do kogo trafi ten drop i mamy oczywiście już listę DAO z Arbitrum, projektów, które zostaną tutaj wzmocnione konkretnym kapitałem, nie ma co ukrywać i dla nas to są dobre informacje. I warto sobie te projekty przejrzeć, bo na pewno kilka z tych projektów zrobi dobre wyniki, mając taki kapitał i dzięki temu będzie mogło rozwijać swoje produkty. Oczywiście jest tu Radiant, co mnie bardzo cieszy, jeden z ważniejszych projektów, przynajmniej dla mnie na Arbitrum, projekt, który cały czas sobie trzymam i tak jak mówię, pracuje on u mnie pasywnie na Bybicie. Natomiast tych projektów jest bardzo dużo, więc macie tutaj Arbitrum News DAO, między innymi tutaj macie te projekty wypisane. Co ciekawe, zobaczcie, że sam Radiant dostał nawet więcej tokenów niż Balancer, to jest bardzo, bardzo ciekawe, ale jest kilka innych projektów, między innymi Trader Joe, w którym ja jestem, więc warto sobie poprzeglądać, poszukać tych perełek, które gdzieś tam zostaną wzmocnione. Jest Stargate, na którym działamy cały czas pod airdropa, między innymi Layer Zero, więc będzie tu się działo. Jest, tak jak mówiłem, Trader Joe, a więc kilka moich pozycji jest na tej liście i tą listę warto sobie przejrzeć. To, co warto sobie jeszcze przejrzeć, to oczywiście jak zachowywały się wcześniejsze airdropy zaraz po dystrybucji. Myślę, że to jest taka rzecz, którą warto gdzieś tam śledzić i warto pokazać. Pompka, spadek, potem oczywiście odbicie. Ten scenariusz, że wiele osób będzie sprzedawać, jest realny i tu oczywiście jest pytanie, czy ten token zostanie skupiony. Moim zdaniem tak, a więc ja gram tutaj poziomami. Tak jak mówię, gdzieś tam myślę, że będzie ta cena $1 wykręcona, no ale nie ma co tutaj gdybać, czas pokaże, to rynek weryfikuje cenę projektów. No i oczywiście jedna z osób, którą obserwujemy, a więc Miles, podał na Twitterze dokładnie wykresy, jak to może się rozegrać i jak to wyglądało w przypadku Blura, Aptosa czy Optymizmu, więc warto też sobie to posprawdzać. Jeszcze raz podkreślam, nie jest ważne tak naprawdę, jak to rozegrasz, ważne, jeżeli sprzedasz szybko, to co zrobisz z tym kapitałem, jeżeli przehodlujesz, to też ważne jest to, żeby rozegrać to potem odpowiednio, czy będziesz chciał tutaj oczywiście korzystać z tych tokenów, czy nie, musisz to rozegrać w sposób odpowiedni dla siebie. U mnie zawsze podział, nigdy sprzedaż w jednej transakcji, więc też będę Wam pisał na bieżąco, jak to rozgrywam. Kolejna rzecz na dzisiaj, oczywiście odbieramy airdrop od Space ID. Mam nadzieję, że się załapaliście. Ja się załapałem na dwóch kontach.
Na jednym ponad 200 tokenów, na jednym 80, a więc prawie 300 tych tokenów dostanę. I teraz bardzo ważne to jest to, że wszystkie osoby, które nie załapały się na sezon pierwszy, mogą załapać się na sezon drugi. Pod tym filmem macie również link, dołączcie do tego i warto sobie zakupić domenę. Myślę, że kupujcie na Arbitrum, natomiast też są domeny na ETH, na BSC. Nie są te domeny naprawdę drogie, kilka dolarów. Myślę, że będzie jeszcze jeden zrzut, skoro ten drugi sezon będzie, więc warto dołączyć. Tak jak mówię, link macie pod pobudką. No i oczywiście cały listing jest dzisiaj o godzinie 13. Również kończy się Launchpad na Binance. Zobaczymy, jaka będzie cena. Po raz kolejny gdzieś tam ten kierunek, kiedy dostajemy informację, że Binance wspiera jakieś projekty. Jest to dobry kierunek. Jeżeli duzi gracze wspierają projekty, to często za jakieś zadania możemy wystawić się na potencjalnego airdropa. Natomiast nie ma jeszcze godziny claimowania, więc trzeba mieć połączony portfel i po prostu czekać. Być może zaraz tutaj ktoś sprawdzi pierwszy i wrzuci na Twittera, że można claimować i będziemy mogli te tokeny sklajmować. Adres smart kontraktu do tokenów ID również macie pod pobudką. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście jeżeli chcecie handlować, no to bezpośrednio na Bybicie, jeżeli ktoś robi launchpada, no to oczywiście na Binance. Natomiast tak jak mówię, dla mnie Bybit obecnie numer 1 i ja również tam będę handlował tym tokenem. Jaki tu może być wynik? Zobaczymy. Rynek jest w miarę byczo nastawiony, rynek jest chciwy, projekt jest wspierany przez Binance'a, domeny są popularne, może być ciekawie, zobaczymy. Liczę wszystkim naprawdę tutaj oczywiście dobrego wyniku. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, jakiś czas temu wykonywaliśmy akcję pod airdropa na DeFi Lama, no i była mała drama. DeFi Lama znaczy drama, dwóch właścicieli się pokłóciło i nic z tego nie zrobiło. Tak to, słuchajcie, wyszło. Gdzieś tam osoby, które zarządzają DeFi Lama, nastąpił spór odnośnie tokenu. Jeden z właścicieli chce tego tokena, inny nie chce, ten co nie chce straszył forkiem, że w ogóle to rozdzieli. Natomiast panowie na dzień dzisiejszy się dogadali, ale mamy takie informacje, jak sobie poczytacie, że na razie nie ma planów uruchomienia tokena, co nie znaczy, że nie warto korzystać. Jak musicie zrobić jakieś swapy, również warto gdzieś tam na to patrzeć. Myślę, że prędzej później się dogadają, natomiast oczywiście musi być konkretna użyteczność dla tego tokena. Lecimy sobie dalej. Space Cartel, kolejny projekt Play to Earn, który się rozwija, chłopaki cały czas pracują, no i oczywiście mamy sprzedaż landów, wszystkie informacje, jeżeli interesujecie się projektem, macie u nich na Twitterze, również ja to podawałem, na Medium jest to wszystko rozpisane, przede wszystkim jaka jest użyteczność tych planet, landów, po co są oczywiście landy i jak to wszystko ma funkcjonować i jaką tutaj pasywkę możemy wygenerować, także warto gdzieś tam to przejrzeć. Myślę, że zrobimy też research projektu Space Cartel, no bo cały czas pracują i dość fajnie się rozwijają. Lecimy sobie dalej, również MetaPro nie śpi, nasz polski projekt, który jest tak naprawdę gatewayem dla wielu projektów po to, żeby pomóc rozwijać projekty. No i oczywiście mamy update produktu, a więc marketu, Także dowożą po kolei te najważniejsze rzeczy i mamy start programu poleceń, a więc również tutaj będzie można polecać MetaPro i zarabiać sobie pasywkę, a więc mieć swojego reflinka. Słuchajcie, wiem, że teraz oczy są zwrócone na Arbitrum, wiem, że na to patrzycie, natomiast nie zapominajcie o tym, że przed nami jest jeszcze wiele dropów. To, na co ja stawiam, to absolutnie MetaMask. Tak jak wiecie, token został potwierdzony. Jeżeli rzeczywiście pójdziemy w zielonym kierunku, w kierunku hossy, myślę, że to może być nawet w tym roku. I teraz co ja robię? Przede wszystkim robię sobie swapy bezpośrednio na MetaMasku, czyli otwieram MetaMaska, sobie cyk, klikam sobie i sobie wymieniam tutaj za pomocą opcji swap na różnych sieciach tokeny, czyli pilnuję tego, żeby był tutaj zrobiona odpowiednia ilość transakcji i wolumen. Następnie przechodzę do portfolio site, tutaj oczywiście korzystam ze swapa, a więc też tutaj robię jakieś wymiany, korzystam z mostu, warto sobie poprzenosić na kilku blockchainach, parę transakcji sobie zrobić i mam dodane projekty do watchlisty. Jest tu oczywiście jeszcze opcja bezpośrednio kupowania kryptowalut. Nie wiem, czy to może mieć jakiś wpływ na dropa i jest opcja stake'u. Możemy stake'ować tutaj swojego Ethera za pomocą Lido albo Rocket Poola. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, mam zrobione swapy, mam zrobiony bridge, to jest bardzo ważne i staram się na wielu portfelach gdzieś tam mieć porobione swapy bezpośrednio na MetaMasku. Oczywiście to może być naprawdę wartościowy drop, więc warto też o tym pamiętać. Zaraz Arbitrum będzie za nami, a my cały czas będziemy robić kolejne akcje pod dropy. Życzę Wam cierpliwości, życzę Wam dobrych wyników na Arbitrum, życzę Wam dobrych wyników na Space ID. Liczę, żeby MetaMask token Mask pojawił się jeszcze w tym roku. Ja już powoli się pakuję, jutro ruszam na Kraków, będę z Wami w kontakcie na Twitterze, będziemy też robić relacje na stronach Kryptoekipy, na grupach Kryptoekipy. Zapraszam wszystkich na grupę Telegram, na Edukacja. Macie link oczywiście pod tą pobudką i oczywiście czekamy, czekamy i jeżeli nie macie jeszcze na Bybicie, dołącz do nas na Bybicie, budujemy największą polską społeczność giełdy Bybit, także jest grubo. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.